Puść świat i połącz się z Ziemią. Drodzy przyjaciele, jestem Maria Magdalena. Czuję z wami głęboką więź. Byłam i jestem jedną z was, bratnią duszą, częścią naszej duchowej rodziny. Chodziłam po ziemi z takim samym pragnieniem jak wy. Z jednej strony głębokiego poszukiwania i dążenia do samoleczenia, wewnętrznego uzdrowienia i wewnętrznego spokoju, a z drugiej strony marzeniem o przyszłości na ziemi, w której panuje także zewnętrzny pokój i harmonia. To marzenie wciąż istnieje. Dzięki Wam jest ono utrzymywane przy życiu. Za każdym razem, gdy powracacie do ziemskiego ciała, wasze dusze są zawsze na nowo przyciągane do ziemi. Najwyraźniej jest coś, co chcą one zrozumieć, uchwycić i coś, co chce się ucieleśnić, osadzić w materii. Po co jest ta żmudna podróż? Życie na ziemi oznacza, że w mniejszym lub większym stopniu kondensujesz energię swojej duszy w strukturę, w formę, formę z gliny, w twoje ziemskie ciało. Ta rzeczywistość jest całkowicie przeciwna rzeczywistości twojej duszy. Gdzieś w tobie wciąż żyje wspomnienie płynnego stanu istnienia, który kiedyś był twój. Poruszałeś się swobodnie jak ptak z mocą myśli, nieskrępowany czasem i przestrzenią, ograniczeniami materii. Byłeś i jesteś aniołem światłości. Zapamiętaj tę rzeczywistość. Pamiętaj o lekkości tego stanu istnienia, wygodzie i nieskończoności. Zapamiętaj to spokojnie, nawet jeśli wspomnienie może powodować ból, tęsknotę za domem w twoim sercu. Twoim przeznaczeniem jest po prostu głębokie zrozumienie tego, kim jesteś, ponieważ dzięki temu życie tu, na ziemi, znów nabiera sensu i znaczenia.
Nie przyszedłeś tutaj na próżno. Żywe, wieczne światło, którym jesteś, chce tu być, aby zapładniać tę ziemię, tę rzeczywistość. Powód, dla którego podjąłeś się tej misji, jest jak tajemnica, której nie możesz zrozumieć na poziomie rozumu. Ostatecznie jednak ten sekret zostanie ci ujawniony. Rozwiązania zostaną ci pokazane, jeśli odważysz się pokazać światło swojej duszy tu, na ziemi. Najpierw sobie, a potem światu. Wtedy doświadczysz w sobie takiego uzdrowienia, takiego spełnienia w sobie, że to zrozumiesz. Zrozumiesz tajemnicę, dlaczego dusza zanurza się w tak przeciwnej rzeczywistości fizycznej. To przyjemna rzecz, po którą tu przychodzisz. Zaufaj temu. Nie potrafię ci tego wytłumaczyć mentalnie, intelektualnie. Trzeba to poczuć. I twoja dusza o tym wie. Twoja dusza jest mądra i cierpliwa. Dusza wie, że potrzeba czasu w postaci wielu, nawet bolesnych doświadczeń, abyś przypomniał sobie, kim w istocie jesteś. Kiedy jednak pamięć się budzi, w twoim życiu zaczynają się dziać cuda. Wtedy ty zaczynasz żyć od wewnątrz, z duszy, z bijącego serca, z wewnętrznej wiedzy, że ty jesteś. Im bardziej budzisz się w stosunku do tego, kim jesteś, tym mniej będziesz zależny od świata. Uwalniasz się od lęków, złudzeń, przepisów i zakazów, które atakują cię w świecie. Stajesz się wolny od wewnątrz, kiedy pamiętasz, kim jesteś. Pozwól swojej duszy przyjść do ciebie. Teraz, w tej chwili, przyjmij ją.
Kontakt ze swoją duszą daje ci słodkie uczucie, być może zmieszane z bólem, ponieważ jednocześnie zdajesz sobie sprawę, jak bardzo tęsknisz za swoją duszą. Pragniesz wolności i łatwości, jaką daje życie z głębi duszy. Po prostu poczuj ten ból. Poczuj, że tak naprawdę ci tego brakuje. To sprawi, że będziesz świadomy tego, kim naprawdę jesteś. Staniesz się świadomy niesamowitego piękna i wspaniałości swojego własnego boskiego rdzenia. Widzę, że zadajesz sobie pytanie, w jaki sposób nieskończona rzeczywistość mojej duszy, łagodność i wolność mogą zostać skierowane tutaj na ziemię. Jak może się to zamanifestować w tym świecie dualności, negatywności i trudności? Dzisiaj chcę odpowiedzieć Ci na to pytanie, w jaki sposób Ty manifestujesz światło swojej duszy na ziemi. Twoje wychowanie jako młodego człowieka ma na celu przygotowanie cię na świat. Celem jest, abyś stał się dobrze funkcjonującą osobą, która dostosowuje się do wartości i norm świata. Podczas tego procesu coraz bardziej identyfikujesz się ze swoją osobowością. Twoje spojrzenie na siebie zawęża się. Zaczynasz postrzegać siebie jako odrębną osobę, mężczyznę lub kobietę z pewnymi zaletami i pewnymi słabościami i coraz bardziej tracisz kontakt z ogromną, nieocenioną rzeczywistością tego, kim jesteś jako dusza. Dlatego narodzinom i dorastaniu na ziemi prawie zawsze towarzyszy utrata siebie, utrata kontaktu ze swoim wyjątkowym światłem duszy.
Wcielenie się w ten sposób kosztuje duszę wiele siły, ale wcale nie dlatego, że ty nosisz w sobie wspomnienia o tym, jak raz po raz zatracałeś się w swoim życiu na ziemi. Świat jest niewłaściwą strukturą, gorsetem, w którym zmuszony jesteś żyć. To boli. Często zdarza się wtedy, że część ciebie wycofuje się ze świata, gdy dorastasz na ziemi. Nie może i nie chce brać udziału w życiu na ziemi. To dlatego wielu z was nie jest dobrze uziemionych. Ugruntowanie kojarzy ci się z byciem w świecie, uczestniczeniem, dostosowaniem się, zatracaniem siebie. Tendencja do wycofywania się z ziemskiej rzeczywistości i unoszenia się nieco ponad jest tak naprawdę próbą uniknięcia całkowitego zatracenia się w świecie, który wydaje się nieprzyjemny i przytłaczający. Kiedy tak na to spojrzysz, bardzo zrozumiałe jest, dlaczego nie jesteś dobrze uziemiony. Jednak nie będąc uziemionym, pozbawiasz się możliwości doświadczenia spełnienia i radości w swoim życiu. Wielką obietnicą okresu przejściowego, w którym teraz żyjecie, jest to, że możecie połączyć się z ziemią z poziomu duszy, jednocześnie puszczając świat. Aby naprawdę wcielić swoją duszę na ziemi, trzeba najpierw oderwać się od starego świata, który dyktuje zasady i normy oparte na strachu i myśleniu opartym na władzy. Uziemienie twojej duszy następuje całkowicie niezależnie od tego, czy ty skutecznie zamanifestujesz się w świecie, aby zyskać statut, majątek czy też władzę. Te sposoby manifestowania się w świecie nie mają nic wspólnego z uziemieniem. Równie łatwo mogą one opierać się na strachu przed tradycyjnymi formami władzy i autorytetu, czy też na dostosowywaniu się do nich. Można całkowicie oderwać się od przekonania, że należy połączyć się ze światem.
Nie oznacza to jednak całkowitego wycofania się do wyższych czakr i życia w całkowitej izolacji na ziemi. Nie. To oznacza, że ponownie łączysz się z ziemią, ze swoim ciałem, z tym, kim jesteś jako istota ludzka z krwi i kości. Oznacza to, że dokonujesz wyraźnego rozróżnienia pomiędzy światem ludzkim a ziemią. Nawet jeśli wielu z Was nie czuje się w tym ludzkim świecie jak u siebie, to i tak potrzeba wielkiej siły wewnętrznej, aby zdystansować się do świata, do starego świata i dominujących w nim energii. Wyjście z tego wymaga wewnętrznej odwagi i jasności świadomości, ponieważ wpływa to na twoje relacje, to, co robisz w pracy, a nawet wszystko w twoim życiu. Zerwanie ze starym może wywoływać bardzo głębokie lęki. Niemniej jednak to jest twoja droga. Oderwać się od starego świata. Czasami oznacza to tymczasowe odizolowanie się, aby przypomnieć sobie, kim jesteś, niezależnie od osobowości, która została kiedyś uformowana przez wpływy zewnętrzne. Ale to odosobnienie jest przygotowaniem do nowego połączenia z ziemią. Kiedy rzeczywiście odpuścisz świat ze wszystkimi jego wymaganiami i przepisami i naprawdę poczujesz, kim naprawdę jesteś, wolnym i nieskrępowanym aniołem światła, wtedy możesz naprawdę się uziemić. Wtedy możesz skontaktować się ze świadomością Ziemi, która jest niezależna od społeczeństwa i zbiorowej świadomości ludzkiej. I ja chciałabym was prosić, abyście uczynili to teraz, w tej chwili. Poczuj energię swojej duszy, nieograniczony, wolny, jasny rdzeń, którym jesteś.
Wyobraź sobie, że energia światła świeci wprost na Twoje ciało, jak jasne słońce, i ogrzewa je. Światło Twojej duszy przenika przez Twoje ciało i nawiązuje kontakt z ziemią. Jednakże ziemia nie reprezentuje tutaj społeczeństwa ludzkiego. Ziemia reprezentuje nietkniętą świadomość, którą spotykasz w dzikiej naturze. Pomyśl o lasach, jeziorach, świeżym powietrzu, górach i pustyniach. To jest energia, z którą nawiązujesz kontakt. Poczuj energię przepływającą przez Twoje stopy, ponieważ ta energia, która płynie z serca ziemi, pragnie Cię przyjąć. Świadomość ziemi czekała na Ciebie przez bardzo długi czas. Ziemia czekała na Ciebie przez długi czas, abyś Ty nadał tutaj kształt swojej własnej anielskiej energii. Poczuj energię i powitanie ziemi. Pozwól swoim dolnym czakrom napełnić się Twoją mocą, Twoją płodnością i Twoim dynamizmem. Następnie poczuj, jak wszystkie Twoje ludzkie emocje mogą wyłonić się z tego podłoża. Twoja pasja, Twoja radość i tęsknota, ale także smutek i dyskomfort. Niech wszystkie te stany umysłu, które są częścią bycia człowiekiem, przepływają przez Ciebie.
Swoje spełnienie znajdujesz w ruchu duszy ku ziemi. To jest miejsce, gdzie twoja dusza chce być. Ona chce być obecna na ziemi, w twoim brzuchu, w twoich dolnych czakrach. Tym, co cię niepokoi i zniechęca, jest presja, której doświadczasz ze strony ludzkiego świata, wszystkiego, co musisz i jak wszystko powinno być zrobione. Ale to właśnie poprzez połączenie swojej duszy z czystą świadomością ziemi stajesz się całością, od wewnątrz na zewnątrz i stajesz się mieszkańcem nowej ziemi. Wtedy na ziemi wyłoni się społeczeństwo silnych ludzi, wcielonych dusz, które nie wstydzą się swojego człowieczeństwa, swoich uczuć, swoich pasji, swojej seksualności, którzy w pełni uznają te siły za naturalne elementy i rytmy ziemi, którzy w końcu honorują ziemię w jej istocie i współpracują z nią. Zapoczątkuje to także nową formę partnerstwa w stosunkach seksualnych. W ludzkich sercach jest z tego powodu tyle starego bólu. Jest tak wiele negatywnych przykazań i zakazów z przeszłości, które oddalają od siebie mężczyzn i kobiety. Poczuj, jak to jest na nowej ziemi. Nowa ziemia nie jest stanem całkowicie rajskim. To ziemska rzeczywistość, w której żyją prawdziwi ludzie, którzy oczywiście zmagają się ze zmiennymi emocjami i bólem, który należy uleczyć. Ale duża różnica polega na tym, że czują się oni mile widziani na ziemi, że czują, tak, ja jestem tu, jak w domu. Ziemia sama z siebie, jej istota zaprasza mnie, żebym tutaj był.
Ty czujesz, że chcesz podjąć taniec z ziemską naturą, ze swoją ludzką naturą, dla radości i wzbogacenia, jakie ci to przynosi. Dzięki szacunkowi, jakim ludzie darzą swoją ziemską istotę, swoją fizyczność i seksualność, partnerstwa staną się bardziej harmonijne, bardziej elastyczne, żywe i zabawne. Moje przesłanie brzmi: obejmij ziemię i pozwól światu odejść. Należysz do ziemi. Opór, jaki odczuwasz wobec przebywania w ziemskiej rzeczywistości i wycofanie się do wyższych czakr, wynika z dysharmonii, jakiej doświadczasz we współżyciu z ludźmi. Zawrzyj pokój z ziemią. Porozmawiaj z nią. Szanuj swoje ciało i powitaj je. To wspaniały i wyrafinowany instrument. Weź to pod uwagę. Twoje ciało chce dawać ci radość, przyjemność i zadowolenie. Wszystko to jest dozwolone. Apeluję do was, abyście zeszli w dół, całkowicie zanurzyli się w ten wymiar i połączyli się całkowicie ze świadomością Ziemi. Potrzebujemy was. Aby przejście stało się rzeczywistością, każdy z was spełnia funkcję pomostową. Każdy na swój własny sposób. Otwierając się wewnętrznie na świadomość i miłość Ziemi, wasze dusze stają się tutaj bardziej obecne, wyraźniej obecne i przybliżają nowy świat. Weź to pod uwagę. I nie jest to droga walki i zapasów. To po prostu droga radości i łatwości. Ciesz się na nowo swoim ciałem. Ciesz się na nowo intymnością i seksualnością. Zmierz się z życiem jeszcze raz, jak dziecko.
Pozbądź się bagażu przeszłości. Bądź czystym i uczciwym. Podejdź do kogoś w oparciu o swoje uczucia. Poczuj radość i przyjemność, spełnienie w tym. Nie utrudniajcie ścieżki duchowej. Samo słowo ścieżka duchowa już brzmi trudno, ale celem jest po prostu to, abyś ty znów stał się dzieckiem, abyś mógł swobodnie i szczęśliwie podążać za swoją naturą i abyście wszyscy, jako dzieci, ponownie ruszyli swoją drogą i wspólnie wyruszyli w podróż odkrywczą i przeżywali przygody. Przygody nie są pozbawione ryzyka i nawet jeśli żyjesz na nowej ziemi, zdarzają się wzloty i upadki, ale podstawa jest inna. Podstawowym uczuciem jest bycie w domu, bycie bezpiecznym, bycie mile widzianym tutaj, na ziemi. Możesz teraz stworzyć dla siebie to uczucie, nie poprzez wznoszenie się, ale po prostu powiedzenie całkowitego tak ziemskiej naturze i miłosnym siłom, które ofiaruje ci ziemia. Bardzo Wam dziękuję. Maria Magdalena.